Będzie to dla mnie ogromne wyzwanie, ponieważ tańca towarzyskiego jeszcze nie dotknęłam.
Blanka, mega duże gratulacje.
Bardzo dziękuję. Dziękuję pięknie.
No słuchaj, to jest chyba bardzo duże też wyróżnienie takie dla ciebie, bo już gdzieś tam te plotki się pojawiały, że ty może będziesz, że miałaś być w tej edycji, która teraz się zakończyła, tak coś mi się obiło o uszy.
Mhm.
No i właśnie ta kolejna, ty masz duże doświadczenie taneczne, bo jednak na tej scenie tak wywijasz, że nie jedna dziewczyna ci może pozazdrościć.
Bardzo dziękuję, jest mi mega miło naprawdę za te piękne słowa. Natomiast będzie to dla mnie ogromne wyzwanie, ponieważ tańca towarzyskiego jeszcze nie dotknęłam, nie spróbowałam, więc zupełna nowość.
No i właśnie, czy ty się już jakoś może coś przygotowujesz?
Jeszcze nie, ale szczerze planuję szybko zacząć.
Też słuchaj, chciałabym cię podpytać o to, czy może wiesz już, kto ci będzie partnerował?
Od razu mogę zdementować, że absolutnie nie wiem i nie ma jeszcze takiej osoby, więc partner jeszcze do tańca nie jest wybrany.
Czyli czekaj, czyli kolejna edycja będzie w marcu, tak mi się wydaje, się zaczyna i wtedy jakoś pewnie gdzieś się pojawi w mediach informacja u ciebie, w socjalach może.
Mhm. Mhm. Myślę, że tak, myślę, że tak. Mhm.
Kurczę, już czekamy i będziemy na pewno trzymać kciuki za ciebie.
Pięknie, pięknie dziękuję.
Słuchaj, jak spędzisz nadchodzące święta? Czy to będą w pracy i ten Sylwester święta w pracy, czy może gdzieś bardziej z rodziną?
Święta z rodziną, jak co roku, zawsze staram się znaleźć ten czas i jadę do mojego kochanego Szczecina, do mojej rodzinki, która tam jest. Pozdrawiam babci i dziadka, jeśli oglądacie, ale wyślę wam ten wywiad, więc pewnie oglądacie. I pozdrawiam ich bardzo serdecznie, jadę do nich, żeby spędzić z nimi wspaniałe święta, a potem Sylwester pracujący.
No właśnie, a jakie prezenty? Czy już coś wymyśliłaś?
Ja nigdy nie mam prezentu, zawsze na ostatnią chwilę wszystko generalnie, więc... O, światło nam zgasili.
Zgasili, ale mamy to małe nasze.
<laughs> Mamy małe, trzymamy się, nie poddajemy.
<laughs> Też bym cię chciała zapytać o to, czy te stawki, które pojawiają się w mediach a propos Sylwestra, że zarobiła pół miliona, milion za występ. Nie mówię tutaj o tobie, ale wiesz, ale że gwiazdy zarabiają, tak?
Takie pieniądze?
Czy to jest prawda?
Może niektóre tak.
Na przykład Doda, Justyna Steczkowska.
Nie wiem, słuchajcie, no nie mam zielonego pojęcia, nie patrzę im w portfele ani w umowy, więc no nie wiem.
No to słuchaj, ja ci życzę, żebyś zarobiła jak najwięcej i żebyś spędziła święta z bliskimi.
Dziękuję, ja sobie też życzę, tak. <laughs> Bardzo dziękuję.
Dzięki wielkie za rozmowę i życzę wszystkiego najlepszego.
Dzięki. Bardzo dziękuję, wszystkiego dobrego.
Dzięki wielkie jeszcze raz.